Cześć, to ja, a to Wojtek. Ja mam 100 godzin w tej grze, a Wojtek 10. Jesteśmy rycerzami, którzy ratują 4 księżniczki i odzyskują jakiś kryształ. Enjoy.
Ci bardziej skomplikowany.
Użyj magii.
Nie mam magii.
Masz magię.
A, rzeczywiście.
Jeden spell masz, ale...
<laughs> Jeden!
<laughs> W ogóle imagine, że jakbyś ty robił ten achievement, to już pewnie byśmy byli przy bossie. <laughs>
Możesz zamknąć Dobra.
Tej monety nie można podnieść.
Bruch.
Dobrze ci idzie. Zajebiście. O kurwa, dobrze ci idzie, oby tak dalej. Ło, ło.
I daj mi księżniczkę wygrać, bo chyba nie razu mnie nie dał wygrać księżniczki.
Jest chyba też achievement, żeby wszystkie sklepać.
<laughs> Sklepać księżniczki.
Znaczy wszystkie! Nie! Jak ja nienawidzę, jak ja nagle gubię orientację, gdzie jest moja postać, nie?
Botox jest gender płynny, bo on gubi swoją orientację.
<laughs>
A, śmieszne. <laughs> Śmieszne.
Betuję, że się wyjebiesz tu.
Gościu, nie ma szans.
No, ale na Insane Mode to wszystko jest wkurwiające. Szczególnie Full Moon.
A! Ej, ty!
Ale ty dostałem tym.
A! Profesjonaliści w akcji.
Masz truchło. Masz rybę.
<laughs> Kurwa. Ej, ja umieram!
Umierasz.
Nara!
Ojej, oj.
Tududum, tum, tum, tududum, tum, tum, tududum, tum, Castle Crashers ten beat. Tak olać swojego króla.
No bo już myślałem, że go dobiję.
Już chciałem powiedzieć, że to czołkujesz tak srogo.
No, bez kit.
Wiesz, co to znaczy?
Ty, a poczekaj, ja mogę cię zestunować? Poczekaj. O, mogę. Kurwa.
Ile? Że ile?
<laughs>
Kto stoi, jak to leży.
Tak.
Z tą japą taką? To w sumie magii nie dawał?
Tak. Kurwa, <laughs> za dużo tego już. O kurwa.
O.
<laughs>
Ej, przekonał mnie.
Przegrałeś pojedynek, nie.
No ale...
Wychodzę, wychodzę.
Już maltretujesz pszczołę. Nie lubisz jazzu?
Tak. Czekaj, ja się nimi zajmę.
Botox, ja bym też chciał trochę expa, no.
Co?
No wiem, no jak trafi mnie ta bomba, to padnę.
To nie chodzi o bomby, tylko jak się z nim bijesz tutaj.
A, jak on już wyjdzie.
On może cię... Uciekaj z tego, widzisz? Dwa hity mnie. No to
Nie cyklop, nie biedactwo. A, no, rzeczywiście.
A. O kur... Patrz, patrz jak to się robi.
Nie wiem, cheesujesz go.
O kur... Weź sobie.
A co on robił?
Nie wiem, skąd mam pamiętać, <laughs> jak tam pogoda na dole.
Napierdalam się ze szlamami, gościu.
<laughs> Dobra, pomogę ci, niech będzie.
Czyszczę ci kurwa pas lądowy, jak będziesz kurwa lądować.
A! Ała!
Ja nie? Otwórz drzwi.
Co jest? Czemu tak zrobił? Czekaj, jeszcze raz. On na ciebie się striggerował. O, chodź tu, chodź tu do mnie.
A, chcesz go zmusić, żeby bez przerwy skakał między lawą a ziemią i żeby go... A, to co ci chodzi.
<laughs> Tak. No nawet nie trzeba latać, o. <laughs> No, aha, to zajebi...
Skill issue.
Co jest? <laughs> Halo.
Halo?
Halo.
Halo? Anki.
Jak tam pogoda na dole? No, speedrun.
Ty! Oni są odporni na ogień, ja im bije 7 damage'a młotem.
A no, oni są odporni na ogień, no.
Super! Było wziąć, kurde, czerwonego rycerza pod prąd i nic nie jest, kurde, i podatny na prąd.
No. Ale też, nie, są, na pewno są jacyś.
Znaczy odporny na prąd. Nie zabieraj mi marzeń. Nie, trzeba było wziąć tego, rekruta, kiedy go już odblokowałem i on ma strzały i nikt nie jest odporny na strzały.
No i pewnie też są jacyś.
Botox.
Patrz, patrz, patrz. <laughs> Hello. I tak w tę lawę powinienem wejść. I tam jest kurczak, kurwa, dawaj mi to. Nie, ty chuju. Nie. O, spadłem. Kto to wziął? No ty chuj.
Wiem, staram się trzymać tych łbów tutaj.
Nie zapraszasz.
Co tam? Kto tam?
Przestań mnie zapraszać do jakiejś gównianej gry.
Dobra, nie, no zamknij dół, nie, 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 nie rozmawiam z wami. Jeszcze myślałem, że może przyjdę do was dzisiaj, a ty co?
<laughs> Nie no, żartuję.
Weź, w ogóle nie rozmawiam z plebsem, sorry.
Ja nawet nie wiem, co to jest. Kazali mi tak powiedzieć.
Żałuj. Żałuj.
Dobra, nara.
Do tego się lot przydaje. Łe. O nie, cutscenka, możemy z niej wyjść, jak chcesz.
Nie. Z lore.
To jest lore. <laughs> Lore Castle Crashers, nie.
Castle Crashers gameplay, Castle Crashers lore.
Bez kitu.
She didn't have to cut me off!
No kurwa, nie tutaj!
Bruch. Bruch. Lore.
Lore.
Have to cut me off.
Nie tu, nie tutaj. Chcesz się nauczyć latać? Takie jedna godzina Castle Crashers, 100 godzin w Castle Crashers, nie?
Level 1 crook, level 100 boss.
Nie. Nie. Nie.
Oh shit, I'm sorry.
Nie!
Mm.
Jest! Wiesz, co byłoby chamskie, jakbyś wrócił teraz do mapy. Nie. No. Nie, nie!
<laughs> Nie, nie, weto! <laughs> Arena!
Weto! O bo...
Arena!
A bez kitu arena.
Mm. Dałem się złapać.
<laughs> Przelecieć się?
Cry about it. Mm.
Miam.
Przemyślę. Bro.
Musisz wejść w to już, jak jeszcze jest tak jakby, nie? To jest takie upierdliwe. To da się chyba przelecieć, ale nie jestem pewien.
Cry about it.
Co ty robisz?
I'm helping.
A, da się to zrobić, ale ja tego nie umiem. No.
I'm helping.
O,
Nara. Wiesz, że mnie nie podniesiesz, nie?
A gdzie ty jesteś?
Idź. Kiedy wy byliście na tego, na studniówce, to jak grindowałem Castle Crashers. A i tak pewnie impreza ssała pałę. Patrzcie, czego się nauczyłem.
Patrzcie, czego się nauczyłem. Zaczyna żeglować.
Chodzi po... Zaczyna żaglować.
Zaczyna żeglować wszystkich na sali.
Bierze jakąś łyżkę ze stołu i robi pum, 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 pum.
<laughs>
I tak na ścianie tak patrzę, jak botox tak się kręci po prostu.
Dat.
Don Quixote. Napierdala wiatrak.
Słuchaj.
Tym liściem, kurwa.
Jak podlecisz, to on szybciej cię wciągnie. Widzisz? To jest tak, speedrun tactic.
Nie przejdziemy tego do północy.
To jest strat, przejdziemy. Kurwa, no szybciej, speedrun! Nie trafił.
Ej, nie było czegoś z lewej czasami?
Nie ma, nie ma, nie ma, no.
O, dewowie.
O kurwa, zginiemy. O nie, ty nie umiesz latać. Nie, przegraliśmy. Szybko, dasz radę, może tylko ja. Nie. O.
Cry about it.
Wcześniej tak nie mogłeś. <laughs>
Yuri.
Ale co już? Kurwa. A, pomaga ci znaleźć jedzenie w trawie. No to... On nie rzuci mną. Co on tak długo ze mną idzie? Co to było w ogóle? Przerwałeś mu w ogóle.
Kurwa, bo...
Ale jesteś ten... Helper.
Zamknij mordę, nie chcę być zwykłym sidekickiem.
Ty szybki jesteś.
Bo ty masz tarczę.
A to jak ty idziesz? A no tak, bo na padzie możesz wolno chodzić. Ja mogę wolno chodzić w ogóle? Ja chyba nie mogę wolno.
Nie, na klawiaturze nie możesz.
Bez kitu, bo... Ale zaawansowana ta gra komputerowa. To jeszcze godzina max. Do północy nie, ale godzina.
Godzina max.
Godzina max! Gdzie ja jestem? A czemu ich tyle tutaj jest?
O.
No przecież... Poczekaj, bo...
Cry about it.
Kurwa, poczekaj! Bo to nie jest zabawne! Umarłem. A to nie...
Czemu te drogie?
No bo ty pieniędzy nie masz, biedaku.
No właśnie, pomyśl o biednych.
Nie, plebs jebany.
Sigma.
165.
10. level!
Onisian.
Ani-chan!
<laughs>
Yamete kudasai!
Ja pierdolę. Czemu to było takie accurate?
Ja! Ja! A to moja była, o sorry.
To była moja.
Tak!
Ja do zera.
Sędzia Kalosz, ten beef kopnął piłkę.
No, w sumie wcześniej też jak, że...
Botox?
No.
Nie!
<laughs> Nie. To chyba...
Śmierdzące dildo twojej starej.
Co? Skąd wiesz?
No, ja wszystko wiem.
Skąd wiesz?
No już wiedziałem to od dawna, połowa warunek o tym wie.
Jak to? Kto ci to powiedział?
Magik nie zdradza swoich tajemnic.
Chodź tu. <laughs> Tylko mi tam. Jeszcze tak samo wyglądamy w ogóle.
Mój stary o 6 rano, kiedy każecie stać z wyra, bo kurwa idziecie na ryby.
<laughs> Na 4 hity cię mam. O Jezus, przepraszam. Jest! <laughs> Jest! No, czemu żyjesz? Oj, przepraszam.
Nie przejdziemy, już jest zaraz północ, nie?
6 minut, zdążymy.
Jeszcze mamy kawałek.
Ale nie wiem, czy nie trzeba mieć po prostu kopii gry. O, co to było? To jest pod magię chyba trochę, bro.
O, śmierdzący nóż do krojenia twojej mamy.
Co?
No jak już coś postanowił ugotować, to korzysta z tego noża, nie wiedziałeś?
Dlaczego takie chujowe obiady ostatnio były? Dobra, teraz pokażę ci, jak się cheesuje znowu w tej grze coś. Poczekaj, poczekaj.
Oj, ale fajny mają design.
Patrz. Kurwa, na ciebie się striggerowali. Patrz, patrz. Nie, czemu on mnie bije? Dlaczego? Jak chcecie coś kupić, to poczekajcie parę dni, to wam się odechce, nie? Taka rada finansowa, nie? I ktoś mu napisał na streamie, na czacie chciałem kupić respirator, ale poczekam 3 dni. <laughs> No śmiej się, kur... Ej, ty, chodź tu.
Słuchaj.
O kur...
O.
No.
No wiesz, czasy się zmieniły, gdy nawinął białas, nie?
<laughs> Co? O kur... Ja wiesz, ja pamiętam, że w gimnazjum właśnie wszyscy nawijali, jestem biały i młody, ja nawet nie wiedziałem wtedy, o co chodzi, to...
Biały młody.
Ja pamiętam, że ja to też tak mówiłem, a ja nie wiedziałem, o co chodzi, nie? Bo chciałem być jak inni.
Chciałem być fajny.
No ale to też takie... O, muszę cię po... <laughs>
Botox, kurwa, gdzie ty mnie dotykasz? Opanuj się, kurwa, ty ogierze, nie? Może jakbyś się postarał, to byśmy dali radę, kurwa.
Nie, kur...
Piau.
Cześć, kto to? Ej, po to nam tu przerzucili. No tak...
O, tu mnie nigdy nie znajdą.
Wcale,
O bogowie! Walka! A! A! Cześć, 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 cześć.
<laughs> Zacznij się bić z nimi!
A!
No ja kogo ja mam w zespole?
Nie wypchniesz mi się tak łatwo. A!
<laughs>
Tam jest! A!
Przecież potykał się o własne nogi.
A!
Sprint.
O, to ten, idziemy do Lich Kinga, do Arthasa idziemy.
Czemu to ja ryzykuję swoim życiem? No nie spowalniaj mnie!
Po prostu, bo ja mam za niski głos na takie rzeczy.
Kurwa. No.
To prędzej Star Foxa bym mógł robić, kurwa, z tego.
No kurwa. <laughs>
O, to mój stary znajomy tego, Minecraft Cave ASMR, idziesz koło lawy.
Bez kitu. O, co ja zrobiłem? <laughs>
Tak się umiera.
Nie, on to robi. Nie! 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 Owoca ze mnie podniósł. Nie, no to tak mogę próbować do rana. Ej, bo 7 minut mamy na przejście gry, szybko.
Nie, to tylko takie.
<laughs> Nie wiem, czy widzisz, ale okruchy widać kamieni.
Ja pierdolę, ty kurwa epilepsji nie masz czasami?
<laughs> A czy ty widzisz ten pierwszy? Bij go!
To się rusza?
Bij go, szybko! <laughs> No, ty możesz tankować, jak chcesz. Zrobimy tak, że ty będziesz tankować ty, dobra?
Tylko na tyle cię.
<laughs> Łe!
Już cię ma.
<laughs>
You heard of the High Elves. Ja żyję. Kurwa taki. Najlepszy kurwa wróg. Kurwa nos.
A nie! A ty, bez kitu tak też można zrobić, zapomniałem o tym totalnie. <laughs> Castle Crashers gameplay.
O.
<laughs> Nie był pewny, co się wyje. Jej się nie da zrobić, to jest o wiele trudniejsze niż normalny boss, nie?
A, słucham cię.
Dzięki. No, ja nie mogę, ale ja się tak skupiłem, A, mój nadgarstek.
Nie, kurwa bumble.
<laughs> Pumpernikiel. Pulpet.
Bumble, kurwa.
Bąbel.
Bąbel opadł się, kurwa. O, może.
Co? Nie, sorry Twitch Administration. Bo widzisz, to jest X.
O, to ja za to wykopię. A nie, bo ja tam umrę. <laughs> Broń mnie. To może podejdziesz do niego przed jego mordę i go zablokujesz. Ja w tym czasie to wykopię. No właśnie.
A że tak chciałeś zrobić.
Op. No mówię, stań mu przed mordą i kurwa tego.
Oj, oj.
No, miałeś czas, już nie masz czasu. A, ja...
Zróbmy to. Biegnij w prawo. <laughs> Teraz. Szybko. Kurwa, nie trafiłeś. 2, 1. O. Weź tę broń i ją zabij, kurwa, błagam. No nie! Ty nie wiedziałem, że można bić hornem. Nie, no do jutra będziesz mnie... No do jutra, no.
O, achievement, jej.
Jest! Jest! Jest ten ending screen.
Ta gra wcale nie jest taka zła.
No, widzisz? Nawet ja nie wiedziałem, że to jest taki generator frajdy. <laughs> No śmiej się, kurwa. No. O, cześć! Patrz, patrz to.
A już piły.
<laughs> No, dlatego to jest najlepsza postać w grze. Zabiłeś mnie?
<laughs> Nie wyjebało.
Aha. <laughs>